Siemanko, z tej strony Stalinator. Kontynuujemy sobie Overdosa. Mamy walkę powietrzną, aka bitwę powietrzną, zwał jak zwał. Mam kończ poziom przed upłynięciem 15 minut. Zmienię sobie kartę może jedną. <laughs> To zmienimy na to. No i tyle, nie? No już prawie koniec gry, także praktycznie to.
Where the heck am I? The middle of some air war? And they didn't
Mam nadzieję, gdzieś jakąś amunicję mamy.
Juicy.
Dobra, zmienimy sobie teraz na główkę.
So somehow I'm supposed to vanish without sure. And I'm gonna eat flowers and fart perfume.
O kurwa! O kurwa, żyję! Ja pierdolę. Amunicja przede wszystkim. I znowu muzyczka taka pasująca do jakiegoś RPGa, nie? Bardziej.
Bierzemy tą amunicję bożą i ciśniemy dalej. Więcej amunicji musi być, kurwa. No wiadomo, ban się na tym poziomie, wiadomo jak to w overdosie. Tu inaczej być nie może, nie? A mamy przemiany na szczęście. No to kurde, pociśniemy ich dobrze. O i pięknie. Coś tu mamy, jeszcze amunicję tu mam. Więc sobie ją wezmę.
Latamy sobie teraz.
Wait, wait, wait! I want my wings back!
<laughs> Akurat to mi się akurat podoba na tym poziomie, ten fragmencik taki, nie?
Never again, never again, never again. Not me today.
O, nasze ulubione, kochane kobiety ze śmigłami, kurwa. Kolejny zjebany mob na tym poziomie. Dobra, biorę sobie zbroję. Od razu mi się przypomniało z tego <laughs> Supernaturala, że to była zbroja, nie? Zobaczymy, czy czegoś tutaj nie ma. Poza amunicją. A jest. Nie, tylko amunicja. Dobra, co tutaj? O co tutaj chodzi? Tu i tu miałem iść.
Tastes like chicken.
Dobra, cyk i mieczykiem. Na szybkości. Sobie użyję kart. To będzie bieda straszna. Kurwa, coś czuję. Kurwa, <clears throat> nie zacząłem mi checkpointa. O, już też zaliczyło. Zaraz was rozkurwię. O, i pyk. Pięknie, kurde. O to chodziło. No i mamy chwilę czasu jeszcze. No to zobaczymy sekret. Może znajdę. Tam, o, już chyba widzę. Gdzie jest sekret? Ostatni. No. No akurat. To akurat jest bardzo fajnie zrobiony ten cel na kartę. Bo mamy 15 minut. Dwa łatwe sekrety. No, karty, balans wiadomości, ale kartami jakoś to idzie nadrobić. O, berło mamy. I mamy Samuelka Bożego. <clears throat> Ulubionego. Wiadomo. Myślę, że to wypierdolę, damy sobie to. O. I gitara.
Okay, Samael. Let's see you turn your back on me now.
Dobra. A chyba w skrzydła się go najpierw tłukło.
Figures, running back to the big kahuna already. We was just getting started, too.
A duszki sobie nimi pozbieramy, wiadomo.
This my hand ain't
Tłuczemy go w skrzydła. I kurde. Co to za pojawienie się tutaj? Krzyżowcy jebani. Co? A, tu mam kartę fajną. Na was. I dobra, co muszę z nim teraz zrobić, bo ja kurwa nie pamiętam. A chyba w miecz muszę napierdalać. Zapomniałem. Tylko żebym miał jakoś go kurde.
Nie, z szydą muszę napierdalać, dobra. O, niedobrze się robi. Sytuacja. No też czuję, że mi nie udało mi się go pokonać mniej niż 5 minut. Dobra, spierdalamy przed nim. Jak się da. No i znowu jest nieśmiertelny, nie? Wiadomo, sztuka spierdalania. No kurwa, jakbyś... No już mamy 5 minut prawie, po karcie, wiadomo. No, nie udało się.
Bigger they are, harder they fall.
No tego nie będę powtarzał, kurwa, nie? Skończyłem ten paździerz w końcu jebany. Dlaczego paździerz? To pomijam w pizdu. Nie warto nawet ich... Za to coś się brał w ogóle, nie? Dobra, takie małe podsumowanko. Tak, pierwszy poziom, ok. Jak najbardziej. Drugi jest spierdolony. No, cel na kartę to jest gówno. Nie warto tam tego robić.
Syf jest, syf straszny, wiecie. <clears throat> David powinien się wstydzić za to, że coś takiego w ogóle kurwa zostawił. Naprawdę kurwa. Co to jest, nie? Macie 400 golda, 12 i musicie zabrać 400 monetek, kurwa, 400. Jakby było ciężko, nie wiem, to stówę obniżyć. No kurwa. Dobra, dalej ciśniemy. To było spoko. Pustynia akurat fajna, fajny poziom. Ja zawsze lubiłem ten poziom bardzo. Ale cel jest klasyczny. Bardzo, no akurat jest spoko, nie? Pielgrzymka to wiadomo, zawsze się znajdzie. <laughs> Ale okej, nie? Dobra, mamy tutaj. A tutaj z kartą to akurat było w miarę okej. Naprawdę spoko, nie? Ma swój klimat ten też poziom. Trochę gorzej, ale karta jakoś tam zatygowała, nie? I miałem problemy ze zmianą broni mi zmieniało, nie? Nie wiem czemu, także jakoś tam tego nie liczę. No ale jakoś kartą zategowałem. Boss, nie lubię go, kurwa. Jest, bo jest, nie? Dalej. Dobra, to jeszcze zrobiłem. O. To szczerze pograłem 10 minut bez karty i ja stwierdziłem, że się nie będę z tym gównem męczył. Jestem szczery, nie? Balance overdose'a, nie? Nie warto się męczyć. A poziom tak wygląda ok. No, to mieliśmy kartę, mieliśmy łapacza, nie? Bez tego łapacza byłaby pizda. No, tyle mogę powiedzieć. A tu, łatwiutko. Dwa sekrety, 10 minut z hakiem, a cel na 20 minut. Także maksymalnie luzik, nie? No to akurat spoko. Akurat fajny klimat, nie? To też fajny klimat, tylko że spierdolone rzeczy niektóre przez twórców są, nie? Chodzi o uniformy przeciwników, o. <laughs> No, ale tak to spoko. Nie zbieraj dusz. Wysrany, wyjebany ten syf. Jeśli chodzi... Poziom sam w sobie jest okej, nie? Ale ten cel jest bardzo zły. Nie rozumiem, czemu tu też nie zostało zmienione. Naprawdę nie rozumiem. A tu spoko, kosteczka i strzelba. No jakoś tam szło, w miarę okej.
No, okej, tu też balans leży, ale karty jakoś to zatygodziły, nie? No, poziom takim spoko też, nie? Generalnie. Tylko balans leży, no. Tutaj, no, Żyna z... Lepsza wersja Luna Parku, tak powiem, nie? Bez kolejeczki. Ale miałem wystronę, żeby tą kartę robić, nie chciałem się nawet. Będę szczery. No, wyjebany. No. To tyle lepsza wersja po prostu z Battle of the Hella, nie? To jest lepsza wersja, nie macie tej zjebanej kolejki. Także jest w miarę okej, nie? No to okej. To wiadomo, balans leży. A tak to 15 minut na ukończenie. Dwa sekreciki łatwe. No i kurwa tyle, nie? Takim tak pod tym względem spoko, nie? No i nasz Samuel, który jest jaki jest. Ja tam. Nie udało mi się go zrobić, trudno się mówi. Dobra. No i tyle chyba, nie? I taka informacja, że niestety multilator mi działał obecnie w 15 FPS-ach. Więc po Overdose'ie pewnie pojawi się seria z Unreala w wersji Gold. No myślę, że będzie spoko. Coś innego niż Painkiller, a jest chyba jedynka i dwójka bodajże. A jedynka to jest 98 roku bodajże, to jest fajny klasyk, bardzo fajny. No także, no co, to trzymajcie się. A jeszcze jedno, no co do Painkillerów na razie będzie tylko paroksyzm, potem co innego. Zobaczmy, może potem Rise of Fever ruszę dalej. No to na razie na tyle, trzymajcie się.